Cześć, witam Was z kanału Karol w lesie. Wybrałem się dzisiaj na rowery, ponieważ pogoda jest ładna. Nie ma co prawda już takiego ciepła, jak było jeszcze choćby 2 tygodnie temu. Dzisiaj już nie chciałem szukać grzybów, chciałem wstąpić tylko na jedno miejsce i poszukać gąsek zielonek. Już myślałem, że grzybów innych nie znajdę, ale teraz zobaczcie, znalazłem grzyba, którego już Wam pokazywałem. Nazywa się czubajka kania. Zaraz Wam ją pokażę. Zobaczcie ją tu. Mamy ją o tutaj. Wykręcamy ją sobie. O! Wiem, że to jest czubajka kania, ponieważ ma tutaj ruchomy pierścień. Chciałem Wam też powiedzieć, że jesień już jest w pełni, ponieważ prawie wszystkie liście spadły już z drzew. Zobaczcie sobie, pięknie jest już w lesie. Chciałem Wam właśnie to pokazać. Ja się z Wami żegnam. Do następnego odcinka. Pa!